Dzień dobry kochani. Dzisiaj wykonamy kolejną zabawkę dla naszego kota. Taką prostą w wykonaniu grzechotkę. Potrzebujemy standardową włóczkę. Ja pracuję na Yarnart Jeansie. Do tego szydełko dwa milimetry. Oprócz tego nożyczki, to wiadomo, żeby uciąć nitkę, ale potrzebujemy też takiego jajeczka z jajka niespodzianki, kilka koralików do wypełnienia bądź guziczków, czy tam nawet jakaś kasza, groch, obojętne coś, żeby nam grzechotało. Nie przedłużając, zachęcam tylko do łapeczki w górę, subskrypcji, do dzwoneczka i do komentarzy. Jeżeli tylko macie chęć, żebym coś nagrała, piszcie śmiało. To co kochani, od razu zaczynamy. Zaczynamy od magicznego kółeczka. Wykonujemy sześć półsłupków na okręgu. Przepraszam, na, na magicznym kółeczku naszym. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Teraz w każdym półsłupku, czyli tutaj zaciskamy kółeczko i teraz w każdym półsłupku wykonujemy po dwa półsłupki. Jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa. Trzecie powtórzenie. Jeden, dwa, czwarte, raz, dwa, piąte i szóste powtórzenie, dwa półsłupki w jednym. Teraz sześć powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Raz, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, raz, dwa i dalej raz, raz, dwa, raz, raz, dwa, raz, raz i dwa. I mamy kolejne okrążenie skończone. Teraz musimy wykonać sześć powtórzeń po półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem i dwa w jednym. Półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa półsłupki w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa, oj, Dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym, półsłupek nad półsłupkiem, półsłupek nad półsłupkiem, dwa w jednym. Mamy dwadzieścia cztery półsłupki na okręgu i takich dwudziestoczteropółsłupkowych okręgów musimy wykonać aż dziesięć. Czyli lecimy ciągiem, kochani, dwieście czterdzieści półsłupków. dziesięć okrą- dziesięć okrążeń za nami. No to teraz czas wypchać nasze jajo. Ja używam takich zwykłych koralików. Dosłownie kilka sztuk. Myślę, że cztery to będzie odpowiednia ilość. I teraz tak wkładamy jajo tutaj w futerał, w obudowę i wykonujemy teraz sześć powtórzeń, dwa półsłupki, yy, przepraszam, dwa półsłupki, każdy półsłupek nad półsłupkiem, dwa i jeden z dwóch. I dalej raz, dwa i jeden z dwóch. Mamy drugie powtórzenie, jeszcze cztery. Raz, dwa, jeden z dwóch. Trzecie powtórzenie. Raz, dwa, jeden z dwóch. Czwarte. Raz, dwa, jeden z dwóch. Piąte powtórzenie i raz, dwa i jeden z dwóch. Szóste powtórzenie. Teraz sześć powtórzeń, jeden półsłupek nad półsłupkiem i jeden z dwóch. Raz, jeden z dwóch, raz, to jest dwa, jeden z dwóch, trzy, jeden z dwóch, cztery, jeden z dwóch, pięć, jeden z dwóch i sześć, jeden z dwóch. Teraz, kochani, sześć powtórzeń, jeden półsłupek z dwóch półsłupków Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Teraz tylko przeciwległe dwa półsłupki łapiemy i wykonujemy oczko ścisłe. I teraz lecimy z łańcuszkiem. Z ilu tylko oczek chcecie. trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście może być. Tutaj tą niteczkę ucinamy, dajcie mi sekundkę. I widzicie, ucinamy ten łańcuszek, przeciągamy, zaciągamy i tutaj znowu wbijamy się w tym miejscu, przeciągamy niteczkę, te dwie nitki tutaj przez pętelkę, tak żeby ta jedna nam wyszła całkiem, a na tej niteczce robimy znowu łańcuszek i też z tylu oczek, ilu nam pasuje, nam albo naszemu kotu. Ja już tak totalnie nie licząc, mniej więcej, mówiąc brzydko, na oko działam. Ucinamy i takich końców, takich warkoczyków wykonujemy tyle, ile tylko zapragniemy. Jeżeli chcemy z drugiej strony zrobić, to tak samo łapiemy niteczkę, przeciągamy i zabawka dla naszego kocura jest gotowa. Dziękuję Wam ślicznie, kochani, że ze mną jesteście. Zachęcam do pozostałych moich filmików. Tam też jest kilka zabaweczek dla kotów. Zrobię specjalnie dla Was playlistę z samymi rzeczami dla kotów lub dla tych, co koty lubią. Co raz jeszcze zachęcam do łapeczki w górę, do subskrypcji i dzwoneczka, bo to bardzo zachęca. I do sekcji komentarzy. Dziękuję Wam raz jeszcze, kochani. Wszystkiego dobrego i powodzenia.